Czytał pan wpisy, które się pojawiły na temat choćby Donalda Tuska, ale nie tylko, bo tam różnym innym politykom też się obrywa.
Ze zniesmaczeniem czytałem to, co się dzieje i mam wrażenie, że wchodzimy na wyższy poziom mowy nienawiści, który sterowany jest przez algorytmy i że w tej sprawie dzisiaj przymknięcie oczu albo niezauważanie, albo śmianie się z tego, a widziałem też polityków, którzy to obśmiewali, jest błędem, który w przyszłości może kosztować człowieka. Wolność słowa należy się człowiekowi, a nie sztucznej inteligencji.
To znaczy co? Możemy powiedzieć, że ograniczamy działanie sztucznej inteligencji w Polsce?
To znaczy, że musimy mieć świadomość, że obecne przepisy, które są w Europie i w Polsce, mogą nie wystarczyć, żebyśmy nie zauważali błędów algorytmów, które nie wiemy, jak są sterowane. I jeżeli będziemy zgłaszali naruszenia, a będziemy zgłaszali, a platformy duże się nie będą do tego stosowały, to musimy mieć i możliwości prawne, ale też decyzyjność dotyczącą chociażby tego, że te platformy będą wyłączane.
Będziemy wyłączać X z Polski? Możemy to zrobić? Mamy podstawę prawną?
Musimy rozważać w przyszłości również takie elementy, które jeżeli platformy nie będą stosowały się do wytycznych, żeby przeciwdziałać mowie nienawiści, że sztuczna inteligencja będzie tam decydowała bardziej niż człowiek i będzie podsycała nienawiść, to musimy mieć i rozważać świadomość wyłączenia X-a.
Panie premierze, ale to nie sztuczna inteligencja zdecydowała, że ustawiła tak algorytmy. To Elon Musk zdecydował, że zdejmuje ograniczenia ze sztucznej inteligencji. To jest jego decyzja.
Dlatego o tym mocno mówię. To znaczy czas, w którym przymykanie oczu ma być czymś normalnym, się skończył. Te wpisy, które są na X-ie, generowane przez algorytmy, które nazywamy sztuczną inteligencją, są decyzyjnością platform. Platformy biorą za nie odpowiedzialność i jeżeli implementują, wkładają, działa tam sztuczna inteligencja, która nie stosuje się do zasad człowieka, która łamie standardy demokratycznego życia, które kodeks etyczny nie obowiązuje i skoro kary by miała zapłacić i skoro się nie będzie stosowała, dalej to będzie robiła i taki Elon Musk będzie wam mówił wprost, na całym świecie, nie tylko w Polsce, macie taką inteligencję sztuczną, jaką chcecie, czyli ma ona hejtować, nienawidzić, ma ona wzburzać emocje, to ja jestem zwolennikiem, żeby ona nie działała.